Dzień dobry kochani, dzisiaj krótki, a treściwy film. Chciałam się z Wami podzielić z moją radością z posiadania szczoteczki sonicznej z Biedronki za siedemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Jest bardzo wcześnie rano, ale pomyślałam, że zrobię sobie z Wami taką moją poranną pielęgnację. Mam nadzieję, że mózg mi się obudził już do takiego stopnia, że będę mogła w stanie sklecić jakieś sensowne zdania. Ale kawa się już zdążyła zrobić, więc mam nadzieję, że mnie to dobudzi. Ja swoją szczoteczkę soniczną kupiłam w Biedronce na promocji za siedemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, ale to jest szczoteczka, którą można kupić w cenie regularnej za dwadzieścia pięć czy trzydzieści złotych, więc ta cena jest naprawdę niewygórowana, bo jeżeli chodzi o szczoteczki soniczne z Foreo, którą ta szczoteczka chyba stara się naśladować, no to te z Foreo kosztują kilkaset, nawet chyba do tysiąca złotych. To są jakieś kosmiczne kwoty, jeżeli chodzi o szczoteczki, w ogóle jeżeli chodzi o gadżety do twarzy. I ja będę sobie myła twarz i będę Wam opowiadała. O, zimną wodę sobie przyniosłam. Do tej pory moja rutynna pielęgnacja polegała na tym, że myłam sobie twarz jakimś tonikiem, przemywałam wacikiem, a teraz zaczęłam dogłębniej oczyszczać twarz właśnie tą szczoteczką. Oczywiście to, że poranna pielęgnacja jest tak samo ważna jak wieczorna, to nie muszę Wam chyba mówić, bo musimy się pozbyć tych wszystkich martwych naskórków, które nam się w nocy naprodukowały, bo w nocy nasza skóra się bardzo, bardzo mocno regeneruje i po prostu robi miejsce nowym komórkom i te stare musimy rano usunąć. Dobra, i przechodzę teraz do mojej szczoteczki. Słuchajcie, to jest naprawdę rewelacyjny gadżet. Ja nie myślałam, że e, mogę być tak zachwycona e, takim czymś, bo myślałam, że po prostu to jest wymysł i że to nie może działać takich e, cudów, jak to wszyscy o tym opowiadają. To znaczy tak, ja nie miałam nigdy Foreo. Słyszycie? On tak wibruje. Ma trzy stopnie wibracji i to jest bardzo miłe. Ale to nawet nie chodzi o to, że to jest bardzo miłe i że musimy poświęcić temu czas, bo to jest każda dodatkowa minuta rano czy wieczorem, bo powinnyśmy sobie taką właśnie jedną partię twarzy e, masować przez piętnaście sekund, więc mniej więcej daje nam to wszystko około właśnie minuty. Ale słuchajcie, to jak skóra jest niewiarygodnie gładka po takim zabiegu, to jest po prostu marzenie. Ja naprawdę nie wierzyłam, że to może mieć miejsce, ale naprawdę tak jest. Słuchajcie, po wieczornej pielęgnacji ona jest tak niesamowicie gładka, że każdy krem po prostu rozsmarowuje się jak złoto. Aż mi wszystko drga.
<laughs> Um, co jest też fajne w tej szczoteczce, to to, że ona ma bardzo dobry kształt tutaj, żeby dojechać sobie do płatków nosów, do płatka nosa. To jest miejsce, w którym najbardziej mi się skóra zanieczyszcza. Tam się tworzą nieestetyczne e, zaskórniki. Tam mi się skóra najwięcej zapycha. Tutaj e, na brodzie, okolica ust tak samo. Dołożę sobie trochę wody, chociaż w sumie nie wiem właśnie, czy ja może tą szczoteczkę powinnam zamoczyć. W sumie to nie wiem, jak to się powinno używać, wiecie, robię tak trochę to na czuja. Oczywiście oglądałam sobie filmiki z Foreo, bo w ulotce tutaj dołączonej do, do tej szczoteczki nie było za wiele informacji, <laughs> jak to stosować, do czego służą wypustki i tak dalej, i tak dalej. Była tylko informacja i ostrzeżenia o, o zagrożeniach. Tak, ja wiem, że ja to robię długo, ale jeszcze chciałam Wam po prostu poopowiadać trochę o tym, więc ten, ten, ten mój masaż nie będzie trwał minuty. No ale tak, moja szczoteczka jest właśnie, tak jak powiedziałam, kupiona w, na promocji w tych koszach między papierem toaletowym a makaronami. To jest to miejsce w mojej Biedronce na właśnie rzeczy przecenione. To był jedyny egzemplarz, który tam, tam leżał, więc to też nie jest tak, że ta szczoteczka jest w takiej stałej ofercie. Tam są takie rzuty, na które trzeba trafić po prostu z, z tymi szczoteczkami. Widziałam, że była edycja też niebieska. No akurat nie ja trafiłam na tą różową. Ładowanie jest na baterię. Tutaj mamy taką klapkę otwieraną. Ona jest przykryta właśnie takim kapturkiem silikonowym, przez co ta szczoteczka jest też wodoodporna. No i ja ją stosuję właśnie pod prysznicem. O, tutaj ten kształt jest świetny, żeby właśnie można sobie było dojść tu w okolicy oczu. Największą właśnie chyba zaletą tej szczoteczki jest to, jak ona przepięknie wygładza twarz. Ja, okej, peelingi peelingami, peelingi wygładzają również skórę. Ale po peelingu jest tak, że na drugi, na trzeci dzień moja skóra już, w zasadzie na drugi dzień, na trzeci to już na pewno wraca do normalnego stanu. Już po prostu nie czuć, że był peeling zrobiony, a po tym ona jest tak niesamowicie gładka, jedwabista, przygotowana na właśnie przyjęcie e, form pielęgnacyjnych i składników aktywnych, że wow. Ja jestem naprawdę pod mega, mega dużym wrażeniem, a naj-, najlepsze jest to, że to jest tak niski koszt. To jest chyba mój najlepszy zakup roku. Tak bym to nazwała, tak, najlepszy zakup roku, zdecydowanie. Jeśli chodzi o żel, to w dalszym ciągu katuję Skin siedemdziesiąt dziewięć, ta linia z ze śluzem ślimaka Golden Snail. Od grudnia <laughs> mamy, mamy, co mamy? Mamy czerwiec. Więc naprawdę to jest strasznie, strasznie wydajny kosmetyk, no pół roku. Dobra, i ten gadżet ma jeszcze jedną fajną funkcję, o której się również dowiedziałam z filmików Foreo, bo nie doczytałam nigdzie na żadnej ulotce. Jeszcze muszę poszukać dogłębnie właśnie jakiejś takiej strony, może są jakieś filmiki z Hoffe, ale wpisywałam właśnie w, w YouTube'a, to pojawiła mi się tylko właśnie jakaś taka jedna dziewczyna, która też zakupiła tą szczoteczkę, ale jakichś takich oficjalnych filmików nie widziałam, żeby Hoffe się chwaliło, jak używać tego gadżetu. Dobra, nałożę sobie teraz krem. Nie stonizowałam, pójdę stonizować skórę, dobra. Mm. I ta szczoteczka ma tutaj z tyłu właśnie takie liniowe, poziome wypustki. I te wypustki służą do masażu i wtłaczania kremu w skórę. Nie wiem, czy to działa, no ale jeżeli skóra jest dobrze wymasowana, no to faktycznie ten, te składniki e, zostają popchnięte głębiej, skóra pracuje. Nie wiem, czy słyszycie tą wibrację. Czekajcie, zmienię tryb. Wolniej. Szybciej. Najszybciej. Tak, turbo doładowanie poranne. Szczoteczka działa dzięki zasilaniu na paluszki. Tutaj wchodzą właśnie dwa paluszki i ta szczoteczka działa. Nie wiem jak długo, nie, nie sprawdzałam, za krótko ją mam. E, widziałam zarzuty, że dziewczyny tam, szczególnie chyba na wizażu, cierpiały właśnie z powodu tego, że szczoteczka nie jest ładowana przez U S B. Może producent e, się zorientuje, że jednak paluszki to nie jest zbyt ekologiczne rozwiązanie e, i zaczną produkować tego typu urządzenia właśnie ładowane przez U S B. Na razie tak nie jest. No cóż, zobaczymy. I to już wszystko na dzisiaj. Chciałam podzielić moją radością i szczęściem z posiadania tego gadżetu. Jeżeli będziecie w Biedronce i zobaczycie samotnie leżącą małą szczoteczkę, to chwyćcie za nią, bo naprawdę to nie jest wygórowany koszt, ale daje cudowne efekty na skórze. Jestem bardzo, bardzo zadowolona. Na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję Wam serdecznie za dzisiaj i do zobaczenia.